My God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the ghost, greatest blessing.
Cześć, ja jestem Inceplic Wolfbeard, a to jest kolejny poradnik do postaci z gry Vainglory. Omówimy dzisiaj Koshkę, asasyna, który potrafi w bardzo krótkim czasie zrobić bardzo duży damage. Zobaczmy jej wszystkie skiny. Przejdźmy do statów od pierwszego do 12 levela, więc health to od 792 do 1595, energy to od 280 do 643, armor i shield to od 20 do 86, weapon to od 79 do 164, attack speed to od 1 do 1,09, range to 1,7, a move speed to 3,25. Omówmy na początek pasywkę Koshki, Krwawy Rush. Jeżeli zadaje ona damage przeciwnikom za pomocą skilli, dostaje 2,5 szybkości przemieszczenia się na 4 sekundy. Przejdźmy do samych skilli. Na początku skillu A, Weselej z pazurkami. Koshka rzuca się na przeciwnika, zadając damage. Przejdźmy do statów skilla. Cooldown to od 8 do 6, energy cost to od 30 do 55, damage to od 75 do 350 plus 130% Crystal Power. Następnie skill B, Wir Śmierci. Koshka zadaje damage wszystkim wrogom naokoło niej, po czym jej następne dwie podstawowe ataki w ciągu 10 sekund zadają dodatkowy damage od Crystal Power. Przejdźmy do statów skilla. Cooldown to od 6 do 5, energy cost to od 40 do 80, damage to od 80 do 280 plus 80% Crystal Power. Bonus damage od 35 do 110 plus 140% Crystal Power. I na koniec ulti Waleriana dla Koshki. Rzuca się ona na przeciwnika, zadając damage i ogłuszając go na 2,2 sekundy. Przejdźmy do statów skilla. Cooldown to od 80 do 50, energy cost to od 120 do 180, total damage to od 350 do 800 plus 120% Crystal Power. Przejdźmy do buildów. Postawiłem na nią dwa razy Shatterglass, Broken Myth, Aegis, Aftershock, Halcyon Charges. Pamiętajcie, że buildy to tylko i wyłącznie moje zdanie i każdy może mieć inne.
A teraz parę porad dla was, rzucajcie się na przeciwnika, zadając mu damage, a później uciekając. Po drugie, używajcie ulti, żeby anulować skille, na przykład ulti Adagio. I to by było tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i ocencie filmik w komentarzu. I podziękujmy Padlinożercy, który pomógł nam w dzisiejszym poradniku. A my widzimy się już wkrótce, cześć!